A więc cześć wszystkim, z tej strony Millo. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie, zapomniałem o tobie.
Nie musisz.
Przywitaj się, przywitaj.
Cześć.
No i dzisiaj, jeśli ktoś z nas nie zgadnie, co mówi druga osoba, zostaje porażony prądem. Będziemy sobie zadawać jakieś pytania, bądź po prostu mówić zdania, a osoba siedząca w słuchawkach musi odgadnąć, o co chodzi. Czyli odpowiedzieć na pytanie albo powtórzyć zdanie. Jednak warto dodać, że można uniknąć porażenia prądem, a wystarczy powiedzieć przynajmniej sześćdziesiąt procent zdania. Ale to nie wszystko, ponieważ moc co jakiś czas się zwiększa, przez co odcinek z minuty na minutę będzie coraz ciekawszy. Co śmieszne, jest to jakaś obroża elektryczna dla psów, dlatego przetestujemy na Mai. To takie coś dla psa zakłada. Jacyś chorzy ludzie. Zapuszczamy jej muzykę, zakładamy tutaj urządzenie. Jest git?
Tak.
A, słyszy. No.
No jeszcze słyszę, bo się nie zaczęła muzyka.
Moc to na razie trzydzieści, może zwiększymy, może nie. Zobaczymy, jak będą odczucia tutaj. Dobra, jesteś gotowa? Tak? Okej, daj głos. Próba numer jeden, teraz próba numer dwa. Daj głos.
Chyba wiem, ale jeszcze jedno.
Próba numer trzy.
Ale wolno, jeden wyraz i drugi.
Daj głos.
Wiem, że nie słuchawki.
No.
Daj głos.
Dobrze, gratulujemy.
Ale nie roś, bo mam słuchawki. Ty takiej muzyki na live'ach słuchasz nudnej?
<clears throat> Pytanie.
Pytanie? I mam odpowiedzieć.
Mhm. Czy chcesz zostać porażona prądem?
Czy chcesz zostać?
Czy chcesz zostać porażona prądem?
Nie? Ale tak czy nie?
Mówię coś do ciebie.
Ale to, co powiedziałam. Tak?
Nie, nie, nie.
Niedobrze powiedziałam.
Czy chcesz zostać porażona prądem?
No dobrze!
Nie. No to całe powiedz, no.
Co?
No to całe powiedz, no.
Nie, jeszcze jedną próbę mam.
No już trzy były.
Nie, były dwie.
Były trzy.
Były dwie były.
No były trzy. Nie no, ty jesteś z kamerem. Czy chcesz zostać porażona prądem?
Czy chcesz zostać? Nie wiem dalej.
No to...
Nie chcę. Gramy w Sim Sam Som.
<laughs> W co gramy?
Papier, kamień, nożyce to są.
Dobra, do ilu? Do jednego czy do trzech?
Trzech.
Do jednego.
Trzech.
Do jednego. Raz, dwa, trzy.
Do trzech! Do trzech!
Nie.
Do... Ja, ale ja mówiłam, że do...
Po dziesięciu minutach udało nam się założyć to na nogę Mai.
Po trzydziestu. Ale to...
Teraz... Co?
Ała! Aż mnie serce boli!
Zabierz to!
<laughs> Dobra, to był test.
Ała!
Test moich uszów, jak, jak głośny dźwięk wytrzymają. Dobra, to jednak nie może być na pięćdziesiąt.
Czym to się razi? Tu?
Co?
Tymś tym?
No, ja się obawiam. <laughs>
Wiem, że mnie teraz słyszy. Dalej gra debila. No.
Co?
Już sobie i tak zmniejszył z pięćdziesięciu na trzydzieści, a mnie poraził pięćdziesiąt.
No to dawaj, zaczynaj, bo nam dnia nie starczy. No. No, dawaj.
Ale będzie, ale będzie.
Ale patrz się na mnie, jak gadasz. No. No.
Śmierdzą ci trochę stopy.
Z, nie zrozumiałem ani słowa, nie da się. Oddaj to, ja nie chcę. A, dobra, to nie jest takie złe chyba.
Ja miałam na pięćdziesiąt!
Możemy zwiększyć trochę. Możesz sobie włączyć jeszcze raz. A, czemu ty to trzymasz? No ty jesteś chora? Chora jesteś? Kurde, nie wiem, co jej zadać, bo mam parę rzeczy wypisanych, ale chcę ją porazić prądem, a ona wszystko zgaduje. Także teraz lecimy tak.
Pytanie.
Nie. Idź z mojego domu.
Ale powiedziałeś czy, a to miało nie być pytanie.
Widzicie? Teraz nie słyszy, bo mówię ciszej. Wyjdź z mojego domu.
Co?
Wyjdź z mojego domu.
Co?
Mamy ją, mamy ją.
Nie, powiedziałeś jeszcze raz.
Były trzy razy.
Ale ty się tak patrzyłeś.
No ale tak się patrzyłem, a tu widać, co mówię.
Nie rozumiem, co mówisz.
Dobrze, no i gratuluję wygranej.
I tak wygrałam.
No wiem, gratuluję. Eee, no wygrałaś porażenie prądem.
Nie! Czemu?
Nie zgadłaś.
Ale, ale czekaj, ale, ale co? Nie, to nie fair, bo ja ci mówię, żebyś mi powtórzył. Nie.
Ale było trzy razy.
Ale, ale ja nie mówiłam.
Ręce do góry. F B I.
A!
<laughs> A, nie, nie, nie.
Za mocne! Dobra, także teraz moja kolej i teraz też zadam pytanie, więc zobaczymy, yy, czy na nie odpowie. Od kiedy nagrywasz na swój obecny kanał?
No, jeszcze raz.
Od kiedy nagrywasz na swój obecny kanał?
Okej, jeszcze raz. <laughs> Co?
Dobra. Od kiedy nagrywasz na swój obecny kanał?
Od kiedy nagrywasz? Od kiedy nagrywasz? Tak?
No, no, no.
Na swój, tak? Kanał.
Nie.
Co nie? No od kiedy nagrywasz na swój kanał?
No jednego słowa ci brakuje, ale dobra.
No ale to miało być sześćdziesiąt procent.
Podsłuchiwałeś jak nic.
<laughs>
Ale, ale, ale!
Co?
Ty miałeś odpowiedzieć!
No.
To od dwóch lat. Około. O, może spytamy się Mai, na ile sekund chcesz zostać porażona prądem?
Potem coś powiedziałeś. To jest pytanie? To ja mam odpowiedzieć na nie? Nie mówić pytania, odpowiedzieć?
No, na ile sekund chcesz zostać porażona prądem? Dobra, to było drugi raz i teraz trzeci. Na ile sekund chcesz zostać porażona prądem? Chyba na dużo, chyba na dużo.
pięćset! pięćset!
Na pięćset!
Ale co no, no pięćset! No czemu dalej lecisz?
No bo powiedziałeś, że na pięćset sekund chcesz zostać porażona prądem. To jeszcze ci trochę zostało, dawaj nogę. <laughs>
No dobra.
Nie no, ale epicka muzyka leci.
Kiedy mam urodziny?
Ja nic nie zrozumiem, nie? Nic nie zrozumiem.
Kiedy mam urodziny?
Nie wiem nawet, o co może chodzić.
Kiedy mam urodziny?
Co to było niby?
Kiedy mam urodziny?
Nie wiem, nawet nie pamiętam, więc raź.
Kiedy mam urodziny?
Raź.
Kiedy mam urodziny?
To piętnasty, nie, szesnasty albo osiemnastego maja.
piętnasty, szesnasty albo osiemnasty.
szesnasty albo osiemnasty. A co, nie poradzisz, jak odpowiem?
Jak odpowiesz, to porażę cię krótko.
A, krótko, ja ci raz klikłem, a nie trzymałem, nie trzymać.
No dobra, którego?
Nie wiem. O, e, a to nie poradzisz, jak odpowiem, tak?
Porażę, ale masz odpowiedzieć.
A, szesnastego. A, no co ty tyle trzymasz? Dobra, udało mi się coś znaleźć. Mam trudny wyraz, będzie dobrze. Apoteoza.
Co kur...
Apoteoza.
Wyraz jeden. Nie powtarzaj na razie trzeci, ja się muszę zastanowić.
Apoteoza.
Apokalipsa.
Apokalipsę to ty teraz na nodze będziesz miała.
Nie! Nie!
<laughs> Bum!
No właśnie.
Bum! Pamiętajcie, moment, w którym się tego nie spodziewasz, jest totalnie najlepszy.
No przecież.
Jest najlepszy. Dobra, leci.
No.
No leci!
Poproś ładnie widzów o suba i lajka.
No, jeszcze raz.
Poproś ładnie widzów o suba i lajka.
No ale nie zwa- nie, nie, nie zwalniaj tak ustami specjalnie, nie rób innych ruchów.
Poproś ładnie widzów o suba i lajka.
Poproś widzów o... Mam jeszcze jedno, tak?
Nie.
Jak nie?
Nie.
No tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Jest połowa?
Nie.
Jak nie? A co było? No?
Poproś ładnie widzów o suba i lajka.
Nie, nie było ładnie! Nie było ładnie!
Proszę sprawdzić na nagraniu, po pierwsze, a po drugie proszę tu zobaczyć, jest ładnie, jest ładnie, nie pokażę ci reszty.
Nie no, co za oszust, czekaj. Ale nie, bo ty przytrzymasz!
Poraziło cię?
Tak.
Nie poraziło.
Aha, no na pewno oszust się.
Pora- poraziło cię?
No tak.
Ale serio pytam.
No tak.
Tak?
No.
Hmm.
Nie poraziło. A teraz będziesz miał.
Nie. Nie, nie przytrzymuj! Cholera. Dobra, zakładaj se to na nogę, lecimy. Słowa znalazłem jakieś, nie wiem, randomowe na internecie, bo jak mówię jakieś swoje proste zdania, to i za dobrze idzie. Luminarz.
Słowo, wyraz.
Luminarz. I co? <clears throat>
Jakiś lumierz.
Kto?
Lumierz jakiś.
Nie.
Lumierz?
Nie. Luminarz. Wybitny człowiek w jakiejś dziedzinie. Ty jesteś wybitna w darciu mordy, nie? Lecimy to, zakładamy sobie. Jazda! Robimy to.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Coś ze świniami? Nie? Dobra.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Nie wiem za cholerę, no jeszcze raz.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Co to było?
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Ale tu się dwóch nie bije. Eee, czemu trzymasz? Dobra, kolejne trudne. Interlokutor. Interlokutor. Ja...
Sika.
Co? Nie.
Weź sobie inne słowo, bo słyszałam, bo była przerwa w muzyce.
Interlokutor. No to powtórz, no.
Interlokutor.
Nie.
Hutor.
Tak, Hugokopter. No zakładaj to na...
Helikopter. Już.
Nawet nie ruszyłem, a... No. U, u.
Już. Nie rób!
Dawaj pozę jak modliszka. Ty od razu to ściągasz.
Nie ściągam, tylko strzelam.
No i jeden jeden, zatrzymanie. Oszuście walony.
Już mi gorąco, już chcę do domu.
Ojoj, ale jestem biedny.
Przestań mnie bić!
Bo to jest na nagraniu za każdym razem.
Pretensjonalny.
Co?
Pretensjonalny on jest.
Ile razy powiedziałaś? Dwa już? No.
A co ty ucho nadstawiasz?
<laughs> No, no. No mów, no.
Pretensjonalny.
Pre, te, pre, pre, te, pre, te. Nie no, powiedz jeszcze raz.
Nie, ucho nadstawia. <laughs> Jeszcze to usłyszał!
Pretensjonalny. <laughs>
Nie! Ała!
Ostatnie gramy papier, kamień, nożyce, kogo razimy prądem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mistrzunio wygrał. Dobra, zakładaj to na szyję.
Mhm.
I zapomniałem dodać oczywiście na początku, jak mówiliśmy o zasadach, że przytrzymujemy na piętnaście sekund, tak? Co?
Nie.
No to na dwie sekundy. No dobra, no to licz do dwóch, no.
No nie, bo ja nie jestem w stanie wtedy.
Nie liczyłaś. Czemu?
<laughs> Zapomniała liczyć, a czekałem, aż zacznie liczyć. Biedna Maja. <laughs> O nie. A więc nie zapomnijcie wbijać na ostatnie materiały, które wyświetlają wam się gdzieś w tym momencie na ekranie. Pożegnaj się.
Pa, cześć.